Po to młodzi się pobierają, żeby jedną pierzyną się przykrywać.
Gadają, że jak w sobotę zmówiny, a w niedzielę ślub, to pewnie za tydzień chrzciny.
Swoją drogą pospieszyli się. Dosyć to podejrzane. Oj, ale ja to sprawdzę, gdzie trzeba.
Słyszała? Naszemu sąsiadowi ugiera ukradli. <laughs> A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Dałby Bóg, żeby oni taki po ślubie.
Ja państwa bardzo przepraszam, ale moja żona przeprasza, bo śpi. Zaniemogło biedactwo.
Kączuszek spada. Ja widziałam, jak pan przełknął ślinkę.
Oj, dobre to były czasy. W potrzebie i granat pod ręką był, <laughs> i karabin. Ech.
Jest wiele pięknych i atrakcyjnych kobiet.
Zachował się bardzo nieprzyzwoicie. Pozbawił mnie posiłku.
Ale jedna tam miała bimbały.
Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Pierwszy ledwie wytrzymaliśmy, więc nie wiadomo, czy wytrzymamy drugi.
Myślisz, że facet ma jakiś kompleks czy coś?
Więc dlatego z punktu mając na uwadze, że ewentualna krytyka może być, tak musimy zrobić, żeby tej krytyki nie było, tylko aplauz i zaakceptowanie.
Chłop 2 godziny sam, to tak jakby już nie był sam.
Idę na taras i wracam zaraz.
Uwaga grupa! Kierunek wschód. Tam musi być jakaś cywilizacja.
Ten chłopczyk ma kaca.
Panowie, pijcie dalej sami. Ja już widzę białe samochody.
Składam oficjalny protest przeciwko podsłuchiwaniu rozmów prywatnych.
Stop! Stop! Czas minął.